Robimy unboxing wapka Focus dwa, karta przeznaczonej tylko do koncentratów. Jeden z lepszych sprzętów, chyba największy konkurent Puffco Peak Pro. Sprawdźmy tego gagatka. <laughs> O, zobaczmy, co tu się dzieje. Jakieś instrukcje, manuale, quick start guide. O, i to się ceni, słuchajcie. Plecaczek to jest to. Dlaczego? Sprzęt tani nie jest, więc generalnie taki e, case'ik to jest fajny gest, nie? Fajny, fajny. Uwaga. O, ale fajny kolor w ogóle, zobacz, taki bordeaux. Fajne szkło, nie jest całkowicie przezroczyste, to jak się pewnie lekko zabrudzi po jakimś czasie, to też nie będzie widać tego nalotu. E, komora mniejsza niż trzy D Chamber w Peak Pro, natomiast no dosyć sporych rozmiarów. Fajny wyświetlacz. O! Zaskoczył! Trzeba tylko zmienić na e, z Fahrenheitów na Celsjusze do jak zobacz, jaki fajny, nie? Patrz, ale tutaj zioło, oj.
To jest akurat mega fajne.
Fajny, fajny, robi wrażenie, no. I jeżeli masz receptę na koncentrat, możesz sobie za darmo wypożyczyć u mnie e, te dwa oto sprzęty, gdyż wlatują do darmowej wypożyczalni. Aeris też jest bardzo fajny, też ma super plecaczek i wygląda tak, bęc.
Wow.
Wow. Dzięki Bobby za prezent, zaraz będzie testowane. <laughs>